Dzieci, dzisiaj nie będziecie mieli pracy domowej, bo bardzo grzecznie się uczycie. Jej! Kilka lekcji później. No to proszę pani, już idziemy do domku, koniec lekcji. O, chwilunia dzieci, a praca domowa? Ale mówiła pani, że nie będzie pracy domowej. Tak, ale już nie dokończyliśmy tego tematu, więc y, proszę już y, tylko jedno zadanie zrobicie w domu, dobrze? Co? Idźcie na przerwę, zaraz będzie ostatnia lekcja. Pani coś kombinuje. No. I to bardzo mocno. Jak obiecała nam, że nie będzie pracy domowej, to nagle nie, nie. No właśnie, coś mi tu śmierdzi. Ups, ale nie umyłam się. Nie ty. A, okej. Ale w sumie to też śmierdzi. A tak dokładnie nie ty, tylko twoje pach. No co, jestem że mała na dezodorant. Dobra, dobra. Wiecie, mam pomysł. Załóżmy agencję detektywistyczną i będziemy tam rozwiązywać takie sprawy ważne, takie jak, że pani zmieniła zdanie u pracy domowej, bo to mega ważne. No! Zwłaszcza, że to tylko jedno zadanie. No, a miałam przez jedną minutę pojechać na miasto z rodzicami. Tylko przez jedną minutę. No właśnie, to zadanie się akurat robi w jedną minutę. Pani chyba wiedziała, żeby nam zrobić przykrość. No właśnie. Lekcja. Proszę pani, musimy zadać pani kilka pytań. Dobrze, a na temat lekcji? Mm, tak, na temat pracy domowej. Dziewczyny, to zadanie jest łatwe, nie musicie się o nie pytać. Musicie zrobić kilka działań. No to takich łatwych, to już się uczyliśmy dawno o tym. Nie, nie na ten temat. Dziewczynki, powiedziałyście, że na temat pracy domowej. Jeśli nie chcecie o nic zapytać, to już zaczynajmy lekcję. No, ale na temat pracy domowej. No ale mówiłam już, łatwe jest dodawanie. Nie o to chodzi! To o co wam chodzi? Źle się pani przekona. Dziewczynki, i siądźcie na swojej ławki, nie możecie siadać przy moim biurku.
Możemy. Proszę pani, jeśli chodzi o tak ważną sprawę, jesteśmy agencją detektywistyczną Izy i Oliwii i musimy rozwiązać tą tajemniczą sprawę. Jaką sprawę, ale o co wam chodzi? Proszę pani, zaraz się pani dowie, tylko proszę siedzieć ładnie cicho. Dzieci, nie można tak się odzywać nauczy- do nauczyciela, proszę siedzieć ładnie i cicho. Ale pani tak zawsze do nas mówi, jak jesteśmy głośno. No dobrze, no to o co chcecie zapytać? Proszę pani, bo ja muszę kubkę. Ken, mogła się iść na przerwie do toalety. No dobrze, idź. Dziękuję, proszę pani. Czuję, że to będzie wielki klops. No dobrze, dziewczynki, szybko pytajcie, bo zaraz się skończy lekcja. No dobrze. Ja, masz jakiś notesik? No nie mam. To gdzie będziemy zapisywać odpowiedzi? Nie wiem. Dziewczynki, o co wam chodzi? Mówiłyśmy, zaraz się pani dowie. To szybko pójdę po notesik. Dobra, już mam. Będę tu zapisywać odpowiedzi. A ty pytaj. Dobra. Dziewczynki! Już za dwadzieścia minut koniec lekcji. Proszę szybko. Niedobrze. Czy sprawia pani przyjemność zadawanie nam pracy domowej? E, tak. Co? Dziewczynki, nie, nie zadawajcie mi takich pytań. Zapisuj. Proszę pani. Czy... Czy lubi nam pani robić na złość? Nie, dziewczynki. I ja zapisuję. Czy... Czy lubi pani prace domowe? Tak, dziewczynki, kończcie. Ja zapisuję. Dobrze. Czy kocha pani swojego męża? Tak. Ej, chwila, co to ma do rzeczy z pracą domową? Nieważne, zapisuj Iza. Wnie... W... Powiedz, no, co wywnioskowałaś? Wywnioskowałam, że pani nasza Barbie lubi nam na złość. To dobrze, na przerwie już mówiłyśmy, że pani nam robi na złość, więc teraz musiałyśmy lepiej wywnioskować. No, dziewczynki, to jakie co, o co wam chodzi? O nic, proszę pani, o nic. No i masz koniec lekcji.
Już rozwiązana sprawa, sprawa. To super zabawa. Już rozwiązania sprawa. Rozwiązałyśmy ją we dwie, oh yeah!